Dziś powiemy sobie, w jaki sposób obliczać pole równoległoboku i rombu. Mam na rysunku przedstawiony równoległobok. Mamy tutaj podpisany ten bok, że to jest A, no to oczywiście ten bok, który jest tutaj na dole, też będzie miał długość A. My chcemy policzyć pole równoległoboku i tutaj wykorzystamy animację dostępną na tej planszy. Popatrzcie, co się stanie. Jak wycięliśmy sobie ten trójkąt, który był po lewej stronie i przesunęliśmy go na prawą stronę, to on nam się ładnie dopasował i powstał nam prostokąt. Ten bok podpisany jako H, a ten bok to jest A. My już pole prostokąta umiemy policzyć, więc dla takiej figury wystarczy, że pomnożymy długość podstawy, czyli tego boku A, razy długość wysokości, ale ważne jest tej wysokości, która pada na tę podstawę. No to sobie zapiszmy. Czyli mamy pole równoległoboku, liczymy mnożąc podstawę, czyli w naszym przypadku to jest to A, razy wysokość, ale tą wysokość, która pada właśnie na tą podstawę, czyli tak, żeby tutaj był kąt prosty. Dlaczego to jest takie ważne, żeby to była wysokość, która pada na tą podstawę? Ponieważ gdybyśmy wzięli sobie drugą wysokość, czyli tą, ona pada pod kątem prostym do tego boku, czyli gdybyśmy wzięli sobie teraz ten kawałeczek i chcieli go przesunąć tutaj, to on nam nie będzie pasować i nie wyjdzie nam prostokąt, nie będziemy mogli policzyć w ten sposób. Czyli zawsze trzeba pamiętać, że bok mnożymy przez wysokość, która do niego pasuje, czyli taka, która pada pod kątem prostym. No ale już zauważyliście, że w równoległoboku mamy dwie wysokości. Zatem jeśli będę miała drugą wysokość, to ja też mogę policzyć pole rombu używając tej wysokości, ale wtedy już nie użyję tego boku, bo tutaj nie pada nam ta wysokość pod kątem prostym, tylko użyję sobie tego boku. Jeśli chcemy, możemy sobie obrócić i teraz widać to lepiej. Ale to nie ma znaczenia, w jaki sposób jest obrócony. Jeśli będzie w ten sposób, to dalej musimy pamiętać, że wysokość, która pada na dany bok, mnożymy przez ten bok. Czyli tu zapiszemy sobie ten sam wzór jeszcze raz, ale używając tej drugiej wysokości.
Czyli przy obliczaniu równoległoboku, powtarzam jeszcze raz, ważne jest, żeby dobrze dobrać podstawę i wysokość, która do niej pasuje. Czyli do podstawy A dobieram wysokość, która jest prostopadła do tej podstawy, pada pod kątem prostym, a do podstawy B dobieram wysokość, która do niej jest prostopadła, czyli też pada pod kątem prostym. My w skrócie mówimy, że pole równoległoboku liczymy, mnożąc podstawę razy wysokość. Jeśli powiecie w ten sposób, to jakby domyślne jest to, że chodzi o wysokość, która pada na podstawę A pod kątem prostym. No to przejdźmy teraz sobie do rombu. Ja mogę sobie ten równoległobok tak zmienić, żeby powstał nam romb. I możemy pole rombu liczyć tak samo jak pole równoległoboku, mnożąc długość podstawy przez długość wysokości odpowiedniej. Ale uwaga, ponieważ w rombie wszystkie boki są takie same, to wysokości też są tej samej długości. Więc tu już nie mamy wysokości HA i HB, tylko te wysokości są takie same. Tak naprawdę nie musielibyśmy już tego indeksu A używać, czyli tej małej literki przy H. Wystarczyłoby, gdybyśmy sobie napisali, że pole to A razy H. To poprawmy sobie ten zapis, który został nam po równoległoboku. Zatem wystarczy, żeby zapamiętać, że mnożymy podstawę razy wysokość. Ale w rombie mamy jeszcze jedną możliwość na obliczenie wzoru i przejdźmy sobie do kolejnej planszy. Ta plansza pewnie wydaje Wam się już znajoma i to prawda, ponieważ widzieliście ją przy omawianiu kwadratu. I tutaj zasada będzie podobna. Mamy tutaj romb, są podpisane przekątne, ta jest podpisana jako E, ta jest podpisana jako F. I znowu sklonujemy sobie te trójkąty, które są w środku i obrócimy sobie je. I powstał nam teraz prostokąt, którego ten bok to jest to samo, co przekątna ta, czyli F. A drugi bok tego prostokąta to jest długość przekątnej E. Żeby policzyć pole tego dużego prostokąta, to wystarczy, że pomnożymy bok razy bok, czyli w naszym przypadku E razy F. No ale my nie chcemy tutaj mieć obliczonego pola prostokąta, tylko chcemy obliczone mieć pole rombu. I tak jak przy kwadracie, te prostokąty są takie same, mamy ich 8, a ja chcę mieć tych prostokątów tylko 4. Więc żeby policzyć pole tego rombu, to wystarczy, że pomnożę przekątna razy przekątna To wynika z tego, że tutaj był prostokąt. I podzielę przez 2, ponieważ chcę mieć tylko pole tego rombu, ponieważ w rombie są 4 trójkąty, a w całym prostokącie było ich 8. Czyli mnożymy przekątna razy przekątna i dzielimy przez 2. My te przekątne oznaczymy sobie jako D1 i D2. A zatem pole rombu możemy też policzyć, mnożąc przekątną pierwszą razy drugą przekątną i to wszystko dzieląc przez 2. Ten sam wzór można zapisać też inaczej. Można napisać sobie najpierw jedną drugą, a później pomnożyć przez D1 razy D2. Który wzór wybierzecie, tak naprawdę nie ma znaczenia, ponieważ to jest jedno i to samo. Ja wolę pierwszy sposób zapisu, bo wtedy bardziej widać, co z czym mogłoby się skrócić, ale obydwa wzory są dobre.